Dzień dobry moi kochani, serdecznie zapraszam osoby urodzone w znaku ryb na czytanie miesięczne. Dzisiaj czytanie na grudzień. Kończymy rok. Grudzień dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Pokażcie karty, jaka energia w tym czasie dla osób urodzonych w znaku ryb. Co dobrego u ryb. Grudzień dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Co to będzie za energia dla osób urodzonych w znaku ryb? Pokażcie. Wchodzicie w grudzień z królową pucharów, a w wyzwaniu dziewiątka buław. W podstawie jest as pentakli, odchodzi szóstka kielichów. W waszej głowie, czyli w świadomych dążeniach, rycerz buław. Przychodzi król pentakli. Możliwości, jakie macie tutaj, siódemka mieczy, wpływy zewnętrzne, paź buław. Co warto wiedzieć? Szóstka buław. I kończycie dziesiątką buław. W tle czytania as mieczy, as pomysłów. No ale głównie to mi się wydaje, że as odcinania, odcięcia, zostawienia czegoś. Definitywnie. Definitywnie. Tutaj mogą być ostre cięcia albo takie cięcia, które już od dawna czekają, czekają na użycie tego miecza. Po prostu i, i w grudniu się doczekają. Może, może tak być, kochani, że wiecie, no koniec roku zawsze jakieś podsumowania są, tak? Każdy ma tam w swoim życiu coś tam, e, jakiegoś swojego mola, co go gryzie. No i może tutaj w tym momencie po prostu Będziecie, kochani, zdecydowani już. No nie chcecie na przykład z czymś w ten nowy rok wchodzić. Generalnie wszystkie działania powinny albo pod szyldem takiego nowego pomysłu, nowego spojrzenia, nowej idei, jak coś, coś wam przyjdzie do głowy i cały, cały ten miesiąc może być taki właśnie pod, pod tym asem mieczy, albo po prostu tak wozicie się z czymś, co zostawić. No i tak to będzie dojrzewało do tego zostawienia, do tego odcięcia, do tego, do tego definitywnego zakończenia jakiejś sytuacji, jakiejś relacji, może jakiejś pracy. Coś tutaj będzie u Was dojrzewało w grudniu. Od dawna musi Wam to chodzić po głowie. No i moi kochani, rozpoczynacie Królową Pucharów. No energia wody, czyli bardzo wrażliwi, bardzo mm, emocjonalni i jesteście na początku miesiąca. E, Królowa Pucharów, powiem tak, no to jest dobra królowa, bo generalnie ona e, troszczy się, e, wspomaga, pomaga. Karta często przyjaciółek, takich od serca, e, karta terapeutów. Troskliwa osoba. Może wy w takim nastroju jesteście, albo, albo w ogóle taką osobą jesteście emocjonalną, bardzo wrażliwą, e, lub w takim nastroju wchodzicie w, właśnie w ten miesiąc, gdzieś z taką dużą wrażliwością. Pamiętajcie, że w negatywie tutaj również są e, jakieś lęki, jakieś obawy, takie rozedrganie emocjonalne, zbyt emocjonalne. Ona w negatywie, ta królowa, zbyt emocjonalnie też potrafi podchodzić do spraw. Może trzeba bardziej rzeczowo, bardziej mieczowo. To pomyślcie. No i w wyzwaniu macie dziewiątkę buław. Tutaj jeszcze jest praca nieskończona. Coś się za wami wlecze. No tutaj widzicie, wracamy do tego asa. On gdzieś jednak nam będzie chyba tutaj przebijał przez wszystko. E, dziewiątka buław mówi o niezakończonych działaniach, mówi o niedokończonych sprawach, mówi o dużym napracowaniu się. Tu już dużo zrobiliście. Tu naprawdę y, zakasaliście rękawy i sporo, kawał dobrej roboty, tak? Bo tu jest dobra robota. Rzeczywiście w dziewiątce obroniliście się, e, jesteście zwycięzcami, no ale tu nie można jeszcze spocząć na laurach. Tak jakby jeszcze coś było do załatwienia i ta dziewiątka jest wyzwaniem. Dokończ to, droga rybo. Zakończ to, nie ciągnij tego, czyli tu będzie bardziej odcinanie.
Bo to jest wyzwanie. Coś trzeba doprowadzić do końca. Ja wiem, że może być już tak na wyczerpaniu coś, tak? Energia może być na wyczerpaniu, ale jednak, ale jednak warto dopiąć to na ostatni guzik, żeby właśnie zbyt emocjonalnie nie podchodzić, czyli nie obawiać się potem, nie drgać, nie, nie drżeć o coś. Będziecie pewniejsi, jak skończycie jakieś sprawy. W podstawie as pentakli, właśnie nowy początek. Stabilny. Początek czegoś stabilnego, tak? Czegoś dobrego, trwałego. Może relacja, może praca, może nowe miejsce zamieszkania. Tutaj w podstawie. Ten as domaga się dokończenia spraw. Ten nowy początek, który rozpoczęliście albo dostaliście w prezencie i jeszcze nie zaczęliście, on się domaga, skończ to, co zacząłeś, żeby móc wejść i skupić energię na tym nowym. Na tym, co do ciebie idzie, bo z tego pieca będzie chleb. I kochani, e, odchodzi do przeszłości karta szóstki pucharów. No właśnie, a szóstka pucharów mówi o takim wspominaniu czasów, kiedy to było pięknie, cudownie i miło. Mówi też o ludziach z przeszłości, o jakichś osobach, które były nam bliskie. A to na pozycji przeszłości, czyli przeszłość, sio do przeszłości. Sio. Nie bierzemy tego. Nie wracamy. Nie wracamy myślami. Królowa rozedrgana jednak jakoś tak mi się od początku skojarzyła, że tutaj troska, opiekuńczość okej, ona to ma, ale jakaś nadwrażliwość tu w niej mi się pokazała. No i teraz mamy. Nie wracaj, droga rybo, do przeszłości. Nie wracaj do tego, co było. Zostaw to. Niech to, pozwól temu odejść. Niech ten świat zostanie tam, gdzie jego miejsce. No bo jak nie zrobicie miejsca na nowe, to to nowe, nawet jakby było najlepsze, nie będzie miało szansy zaistnieć. Tu trzeba podomykać jakieś rzeczy. Jak robicie jakieś zmiany, jakieś salta mortale w swoim życiu obecnie, to kończcie to. Bo będzie potem wahanie, będą potem obawy, lęki. To wszystko się może pojawić w tej królowej, bo wy tacy delikatni, wrażliwi.
A tu, no ja wiem, męczące, ale trzeba zrobić, co jest do zrobienia. Och, w głowie rycerz buław. Rycerz buław, energia, działać, działać, działać. Idę po swoje, bo ja tego chcę. Jak chcę, to zdobędę. Nic nie stanie mi na przeszkodzie. Działanie takie z pasją w tę stronę, w którą po prostu mnie się podoba, która ze mną gra. Taki jest zamysł. Rwiecie się do przodu. Chcielibyście pójść po swoje, bo wam się należy to. To dobre, to fajne, to miłe. Pewnie, że tak. Ale nie biegnijcie do przodu, jeżeli z tyłu jest jeszcze niepozamiatane, jeżeli dobrze przeszłości nie zostawiliście. To nie wchodźcie na wariata w coś nowego, tak na łapu capu, żeby to nie było byle jakie. Jeżeli chcecie dobrą jakość tej nowej relacji, tego nowego swojego życia, etapu w życiu mieć, to ta jakość musi być dopracowana. Nie może być taka na łapu capu. Jak dziecko z półki chce lizaka i sięga. Co do was przychodzi? Król Pentakli. Jeśli szukacie osoby do pary, no nie wiem, czy lepszą znajdziecie. Najstabilniejszy król. Najstabilniejszy. Ustawiony. Posiada, ma, rządzi, dzieli. Szczęśliwy, spełniony. Tylko spełniony człowiek może obdarować kogoś e, dobrymi fluidami, tak? On nie będzie zazdrosny, no, no bo o co, po co? On nie będzie kłótliwy, no bo po co? Spokój droższy od pieniędzy. Słuchajcie, fajna rzecz. Jeżeli e, na przykład e, to jest energetyka, która do was przychodzi. Energia, nie partner, nie abstrahujemy, nie czeka ryba na partnera. Żadnego. To zobaczcie, co do was przychodzi. W Królu Pentakli. Jeśli szukacie pracy, ta praca stała. Jeżeli szukacie e, jakiegoś innego zajęcia, e, albo na przykład jakiś projekt rozpoczęliście, coś zaczęliście, to to będzie stabilizacja. Ustabilizujecie się w połowie miesiąca. Być może dlatego, że pokończycie pewne rzeczy, tak? Idzie do was ta stabilizacja. Trzeba tylko jeszcze troszeczkę wysiłku włożyć w to. Ja wiem, że można być zmęczonym, ale trzeba jeszcze, jeszcze chwila. Możliwości, w możliwościach macie siódemkę mieczy. No właśnie. Siódemka mieczy mówi o tym, że nie chwal się wszystkim, co robisz, rób swoje.
Idź do przodu, bądź krok przed konkurencją, a nie opowiadaj o wszystkim, co zamierzasz. A tutaj mogą być jakieś obawy, nie obawiaj się. Jeżeli się obawiasz, to i tak to zrób. Twoje obawy nic nie zmienią, po prostu będzie zrobione i będzie załatwione. W siódemce mieczy też możecie wykazać się sprytem w pewnych kwestiach. Bo tutaj dużo pracy, napracowania się widzę. I ten rycerz buław też jest taką energią ognia, działania, robienia. A tutaj karty mówią, masz możliwości wyprzedzenia konkurencji, zrobienia czegoś e, poprzez, e, nie wiem, jakieś znajomości. Nie wszystko musisz tak prosto do okienka pójść i napisać wniosek i otrzymać. I się denerwować, otrzymam, nie otrzymam. Tutaj jest informacja, możesz to poprosić znajomego, który w tym urzędzie pracuje i on ten wniosek złoży i będziesz miał zrobione. Chodzi o to, że można obejść pewne rzeczy, pewne kwestie. Tutaj w tych możliwościach też, yy, kochani, pamiętajcie, żebyście się nie dali okłamywać. Nie dajcie sobie wmówić, że coś jest inaczej niż wy macie yy, to w głowie. Nie dajcie się oszukiwać więcej. Tutaj też jest karta takich wampirów energetycznych, takich osób, które mogą wam szkodzić albo bruździć w pewien sposób. Spróbujcie to obejść, nie dajcie się temu. Z zewnątrz energia pazia buław. Z zewnątrz dużo, dużo działań, tylko że takie chaotyczne mogą być te działania, wiecie? Z zewnątrz może być chęć do współpracy, do pracy, do, do robienia czegoś, tylko y, wy musicie nadać temu kierunek. Wy musicie y, po prostu tę energię, tę wodę na swój młyn po prostu skierować, żeby y, to, co wy chcecie osiągnąć, żeby nie było jakoś tam będzie, bo w paziu ta, ta energia jest nieukierunkowana, czyli żeby to nie wyszło, że jakoś będzie, byleby do przodu, tylko żeby było tak, jak sobie zaplanowaliście albo jak chcecie, nie jakoś tam. To ma być precyzja, to ma być dokładność, to ma być do końca domknięty temat. Po co? Po to, żeby była przestrzeń na budowanie czegoś nowego. No i teraz tutaj w nadziejach i obawach mamy szóstkę buław.
Warto wiedzieć, że drobne sukcesy, drobne jakieś pokonywanie samego siebie, jakichś etapów, jakichś momentów w swoim życiu buduje nas. Buduje nas, buduje naszą y, wiarę w siebie, y, buduje naszą siłę, buduje moc. Tutaj jest etapowe zwycięstwo. Y, w szóstce buław my napracujemy się, bo to nic za darmo, nie ma w szóstce, ale opłacało nam się. Opłacało nam się przyłożyć. Coś już udało nam się, że tak powiem brzydko, odfajkować. Z zadowoleniem, z przyjemnością, z poczuciem zwycięstwa. Czyli tutaj w kartach mamy sugestię, słuchajcie, róbcie, działajcie, nie wszystko naraz, nie od razu do końca. To domykanie też może być jakieś na raty, że tak powiem, ale co domknięcie będzie domknięte. Wysilić się, nie wycofywać się, nie rezygnować, nie wracać do tyłu w tych pucharach, tylko iść do przodu, szukać sprzymierzeńców, jeżeli coś idzie nie tak, pokombinować, po prostu, tak po ludzku, zakombinować, tak, żeby jakiś tam etap domknąć sukcesem, domknąć zwycięstwem i do następnego, jak w sztafecie. Kochani, kończycie dziesiątką buław. Powiem tak, no zmęczeni. Można się narobić. Można się narobić w tym grudniu u Was. Ale ja myślę, że jest tutaj również satysfakcja. Bo jeśli domkniecie, zobaczcie, macie, rozpoczynacie wyzwaniem w dziewiątce, a kończycie dziesiątką. Uda Wam się domknąć. Uda Wam się osiągnąć cel. Może być nielekko, może być niełatwo, ale uda się. Na koniec miesiąca możecie mieć poczucie yy, przemęczenia, takiego no, zbyt wielu obowiązków wzięcia na siebie, tak? Może za dużo. Może można było się kimś wyręczyć, że tak powiem, a wy z tego nie skorzystacie. Ale jest tu sukces. Dam radę. To też jest dziesiątka, gdzie za chwilę będzie lżej. Za chwilę to odpuści. To jest maksimum tych obowiązków. Maksimum wysiłku, którego wkładamy w osiągnięcie celu. Tutaj im więcej Wam się uda takimi etapami, takimi skokami, tą żabką do przodu pójść, albo sprytem. Właśnie, to w tych możliwościach wykorzystujcie ten spryt, wykorzystujcie wszelkie znajomości do tego, żeby sobie ułatwić, żeby z, troszeczkę zminimalizować e, to przybicie w tej dziesiątce, żeby zminimalizować ten, ten, te nacharowanie się, tę pracę. Ale myślę, że warto. Myślę, że warto, bo w tle czytania jest ten as mieczy. Jeśli macie jakiś pomysł, robicie to właśnie po to, żeby ruszyć. Tu jest as i tu jest as. Tu jest pomysł, a tu jest prezent, tak? Macie szansę na coś nowego w nowym roku. Ale trzeba zostawić stare, odciąć się definitywnie od starego, zostawić przeszłość za sobą, nie wracać do niej. No i więcej e, pracy, mniej główkowania, mniej myślenia o tym, co macie do zrobienia. Nie na wariata, ale sposobem, em, jakimś etapem, po troszku, po troszku, po troszku, do przodu, do przodu, do przodu i koniec miesiąca uda Wam się, moi drodzy, myślę, że no, z niemałym zmęczeniem możecie zamykać ten miesiąc, ale im więcej tutaj pomocy od innych będziecie w stanie uzyskać i nie oglądać się do tyłu, bo myślę, że to, to oglądanie się do tyłu też może Was przybić. To też może przytłaczać. To wtedy zajmiecie się tym, co jest do zrobienia, wykorzystujcie wszelkie możliwości, sposoby znajomości do tego, żeby coś kolejnego domykamy, domykamy, domykamy do momentu, aż wszystko te dziesięć buław zrobimy i wtedy możemy odetchnąć. I myślę, że w nowy rok wejdziecie już ze świeżym spojrzeniem, ze świeżymi pomysłami, z przeszłością, która została hen za wami. I tego Wam życzę. Dobrego miesiąca, kochani.